Przedwojenny patefon. Tu są miejsca na igły, które jeszcze są oryginalne. Tu pudełko, które otwiera się w ten sposób. Trochę niekompletny, ale posiada cały mechanizm. Korbkę, którą się wsadza tutaj i ją się nakręca. Oryginalny patefon. Universal Ordnance. I do tego właśnie zakłada się te igły, które są tutaj. To jest przedwojenny gramofon, patefon, przepraszam, który działa. Tylko nie mam płyt, aby go uruchomić. Bo te płyty, co tutaj ten prędkość, to jest 70 obrotów, 78 obrotów na minutę. Firma Super Alition. No i tutaj tabliczka z nowa. Niestety sprężyna jest chyba zerwana, bo czasami tak drapie. Ale to nie szkodzi. Więc to wszystko. Na razie, cześć.